W przeddzień amerykańskiego Święta Niepodległości Kongres przyjął ustawę przygotowaną przez prezydenta Donalda Trumpa. Przepisy zawarte w tak zwanej Wielkiej Pięknej Ustawie obejmują cięcia podatków, wydatków socjalnych i wzrost nakładów na deportację migrantów.
Request that those favoring a recorded vote will rise. A sufficient number having risen, a recorded vote is ordered.
Głosowanie w Izbie Reprezentantów poprzedziły burzliwe negocjacje. Kierownictwo Partii Republikańskiej prowadziło intensywne rozmowy z bardziej sceptycznymi członkami własnego obozu. Donald Trump, traktujący projekt jako sztandarowy element swojej polityki, osobiście zabiegał o jednomyślność wśród konserwatystów.
On this vote, the yeas are two eighteen, the nays are two fourteen.
Demokraci głosowali przeciw, podkreślając, że skutkiem reform może być ograniczenie dostępu do opieki zdrowotnej i zmniejszenie pomocy socjalnej.
The motion is adopted.
Ich zdaniem plan Trumpa uderzy przede wszystkim w najuboższych, pogłębiając nierówności społeczne. W wielu miastach doszło do demonstracji, podczas których protestujący domagali się zablokowania ustawy w Senacie. Republikanie utrzymują, że nowa polityka finansowa zracjonalizuje wydatki i wzmocni gospodarkę.